Ile czasu tracisz na ręczne tworzenie dokumentacji technologicznej, skoro możesz mieć ją w kilka kliknięć? Czy nadal ręcznie wpisujesz parametry procesu? Mamy dobrą wiadomość. Karta parametrów może zostać automatycznie wygenerowana i wyeksportowana bezpośrednio z maszyny. Aby to zrobić, przechodzisz do menu podręcznego i wybierasz protokół ustawczy. Następnie wskazujesz strony, które Cię interesują, albo jednym kliknięciem zaznaczasz całość. Możesz również zapisać przebieg procesu. Kolejny krok to wybór formatu eksportu, P D F lub H T M L. Wskazujesz miejsce zapisu, na przykład pendrive, nadajesz nazwę pliku i klikasz Wykonaj. W tym momencie system automatycznie generuje kompletną dokumentację technologiczną. Po wygenerowaniu dokumentu otwieramy dane zapisane na pendrive. Na nośniku znajduje się katalog jeden, następnie przechodzimy do katalogu data, potem do katalogu protokół. W tym miejscu znajduje się wygenerowany plik. Jak widać, zawiera on wszystkie potrzebne parametry oraz pełną sekwencję pracy maszyny. Dziękuję.